Co, matura tuż za rogiem, a ty jeszcze nic nie umiesz i trafiłeś na jakiegoś pseudonauczyciela z machającym się stolikiem? Pamiętaj, że mogłeś trafić gorzej. Zaczynamy naszą powtórkę maturalną i rozpoczynamy od potęg. Potęgi pierwiastków, więc mamy takie zadanie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek piątego stopnia z 5 razy 1 piąta do potęgi minus piątej jest równa. I najpierw bym sobie spojrzał na odpowiedzi, które można wybrać. Zobaczcie, że tutaj wszędzie jest 5 do jakiejś potęgi, czyli oni nam wyraźnie sugerują, że my mamy to jakoś zwinąć i później mieć samą piątkę i potęgę. Więc tak, po kolei weźmy sobie pierwiastek piątego stopnia z 5 i jeżeli chcemy to przedstawić jako 5 do jakiejś potęgi, to tak, 5 to po prostu 5 do pierwszej, a jak mamy pierwiastek, to piszemy stopień w mianowniku, w ułamku tej potęgi, czyli to jest 5 do potęgi 1 piątej. Natomiast 1 piąta to jest odwrócenie piątki. Sama piątka, 5 do pierwszej, odwrócenie to jest minus przy potędze, czyli 5 do potęgi minus pierwszej. Teraz mamy 5 do minus pierwszej razy 5 do potęgi... Oj, na odwrót napisałem. Miałem napisać 5 do 1 piątej razy 5 do minus pierwszej i do potęgi minus piątej. I teraz tak, jak mamy te same podstawy, no to wystarczy, że to po prostu do siebie dodamy te wykładniki. No to jest zwykłe w tym wypadku odejmowanie ułamków, 5 do 1 piątej, odjąć 5 piątych i do potęgi minus piątej. Teraz wyjdzie nam 5 do potęgi minus 4 piątych i do potęgi minus piątej. Jeżeli mamy potęgę i znowu do potęgi podnosimy, to to jest mnożenie wykładników, więc tutaj fajnie jest, że można skrócić sobie piątkę i przy okazji minusa wyjdzie nam ostatecznie 5 do potęgi czwartej, czyli odpowiedź A. Wszystkim bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego shorta powtórkowego, a jeżeli chcesz zobaczyć dłuższą formę, gdzie rozwiązuję więcej tego typu zadanek, no to zapraszam do filmu w opisie. No dobra, jeżeli oglądasz to dalej, to znaczy, że wybrałeś dłuższy filmik, to przejdźmy teraz do drugiego zadania. Mamy tak, dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 4 na 25 do potęgi minus 0,5 jest równa. No i tutaj można tak pomyśleć, co to jest te minus 5 dziesiątych, jaka to jest potęga. Ale fajnie będzie, jeżeli my to przedstawimy za pomocą ułamka zwykłego. To będzie minus 5 podzielić przez 10 i oczywiście można tutaj skracać, więc mamy 4 25 i okazuje się, że to jest tylko i wyłącznie do potęgi minus 1 drugiej.
Co robi minus w potędze? Minus odwraca, więc mamy 25 czwartych do potęgi 1 drugiej, a 1 druga to jest podniesienie do potęgi pierwszej, czyli nic nie zmieniamy, a te 2 na dole to znaczy, że jest pierwiastek, pierwiastek drugiego stopnia. Więc to jest tak naprawdę pierwiastek z 25 czwartych, czyli 5 drugich. No, czy mamy taką odpowiedź? Mamy taką odpowiedź, tylko trzeba jeszcze to zamienić na ułamek dziesiętny, bo to jest 2,5. Ok, nie ma czasu, lecimy dalej. Weźmy kolejne zadanko. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 2 do minus pierwszej razy 32 do potęgi 3 piątych jest równa. Tutaj po odpowiedziach tak ciężko się domyślić, o co dokładnie chodzi, ale ja jak widzę 2 i 32, to myślę, że chodzi o to, żeby sprowadzić do potęgi, do podstawy 2 i jakiejś potęgi zobaczymy, czy nam się to fajnie skróci. Więc mamy tak, 32 samo w sobie to jest 2 do potęgi piątej. Można to sobie na piechotę policzyć, ale z czasem jak będziecie robili te zadania, to już takie liczby na pewno zapamiętacie. I teraz mamy te 2 do potęgi piątej i do potęgi 3 piątych. Jeżeli mamy potęgę i znowu do potęgi, to mnożymy wykładniki. Tu fajnie się skróci piąteczka i zostanie nam po prostu 2 do trzeciej. Czyli wyjdzie ostatecznie 2 do minus pierwszej razy 2 do trzeciej. Jeżeli mamy te same podstawy, no to wykładniki dodajemy, minus 1 dodać 3, to jest 2 do potęgi drugiej, a 2 do potęgi drugiej to 2 razy 2, czyli 4. Jaka jest poprawna odpowiedź? Odpowiedź D. Lecimy dalej. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 1/16 do potęgi ósmej razy 8 do 16 jest równa. Znowu patrzymy na odpowiedzi. Widzimy, że jest 2 do jakiejś potęgi. I tutaj na pewno nie będziemy w stanie tego tak po prostu policzyć, albo przynajmniej nie ma sensu tego tak robić. Lepiej sprowadzić to po kolei jako 2 do jakiejś potęgi. No to tak, 1/16. Zacznijmy może od tego, że sama szesnastka to jest 2 do czwartej, czyli jak mamy 1 szesnastą, ja to może zapiszę, to jest 1 przez 2 do potęgi czwartej. Jeżeli słychać jakieś szuranie, bardzo przepraszam, ale moje koty stwierdziły, że to jest właśnie czas na walkę, więc niestety nie mogę im przerywać. I teraz tak, jeżeli mamy 1 przez 2 do czwartej, no to odwrócenie tego to jest dodanie minusa do potęgi, więc to będzie 2 do potęgi minus czwartej. Teraz wszystko mieliśmy jeszcze do potęgi ósmej, czyli 2 do minus czwartej do potęgi ósmej, więc mnożymy te wykładniki. Mamy 2 do potęgi minus 32 Już pierwszy człon mamy załatwiony. Teraz 8 do 16. 8 samo w sobie to jest 2 do trzeciej. Czyli zapiszemy 8 równa się 2 do trzeciej. I teraz jeżeli weźmiemy to do 16, to mamy tak, 2 do trzeciej do potęgi 16 równa się. Mnożymy. Ile to jest 3 razy 16? To będzie 2 do potęgi 48. Więc zobaczcie, mamy już wszystkie składniki, które są nam potrzebne. Możemy to zapisać w jednej linijce. Będzie 2 do minus 32 razy 2 do potęgi 48. Tu są te same podstawy, więc możemy to do siebie dodać. Minus 32 dodać 48 to jest 2 do potęgi 16. Która odpowiedź prawidłowa? Odpowiedź B. Lecimy dalej. W sumie to nawet nie wiem, ile mam zadań, więc będzie taki moment, że powiem lecimy dalej, a tak naprawdę was okłamię, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Kolejny przykład. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 3 do potęgi minus 2,4 razy 3 do 2 piątych do potęgi 1 drugiej jest równa. Oczywiście można to czytać jako minus 2,4. Ja po prostu <laughs> czasami dla przyspieszenia no to czytam z tym przecinkiem. Więc jeżeli spojrzycie na odpowiedzi, to to nie ma takiego czegoś jak wcześniej, że jest, nie wiem, jakieś 5 do potęgi i wszędzie jest po prostu inna potęga. Ale tutaj wszędzie przewija się trójka. Więc ja bym właśnie w taki sposób do tego podszedł, bo już tutaj mamy 3 do jakiejś potęgi razy 3 do jakiejś potęgi, czyli musimy to dodać. No to tak, 3 do potęgi minus 2,4 razy 3. I ja bym te 2 piąte przedstawił jako ułamek dziesiętny, bo jakbym to rozszerzył do dziesiątki, to będzie 0,4. Po prostu zrobiłem to razy 2 i do potęgi 1 drugiej. Teraz już jest łatwo, bo mamy 3 do potęgi minus 2,4 dodać 0,4 i do potęgi 1 drugiej. No i mamy minus 2,4 plus 0,4 to jest minus 2, 3 do potęgi minus drugiej. Przerwana łyka. I lecimy dalej. Do potęgi 1 drugiej. Teraz mnożymy nasze wykładniki. Skraca się dwójka. Skracajcie. Jak tylko się da, to skracajcie. To pozwoli uniknąć jakichś dużych liczb i większych komplikacji w liczeniu. Mamy minus 1 razy 1 to będzie 3 do minus pierwszej, a 3 do minus pierwszej to jest po prostu odwrócenie trójki, więc 1 trzecia. Wybieramy odpowiedź C. Dobra, lecimy dalej. O, tutaj się trafiło troszkę trudniejsze. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia 3 do minus pierwszej podzielić przez minus 1 dziewiąta do minus drugiej razy 81 jest równa.
No i tak, jak ja na to patrzę i patrzę na odpowiedzi, to mi się sugeruje trójka, bo zarówno 9, jak i 81 to ja będę w stanie przedstawić jako 3 do danej potęgi. Ale może udałoby mi się też troszkę coś ugrać, obliczając to, bo to nie są takie duże potęgi. Zobaczcie. 3 do minus pierwszej podzielić przez i tak, jak wezmę minus 1 dziewiątą do minus drugiej, to najpierw odwracam, żeby nie mieć minusa, czyli po prostu będę miał minus 9. Zapiszę, że to jest minus 9 do potęgi drugiej razy 81 równa się. I minus 9 do drugiej to jest po prostu 81, bo minus razy minus daje plus. Tutaj 3 do minus pierwszej zostawię. No i popatrzcie, skraca się to 81. Zostaje mi 3 do minus pierwszej, czyli 1 trzecia. Zaznaczamy odpowiedź A. I tutaj jest fajna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę. Czasami faktycznie lepiej jest zostawić to wszystko jako 3 do danej potęgi, na przykład 81 jako 3 do potęgi czwartej. Tutaj ta 1 dziewiąta to bym napisał, że to jest 3 do minus drugiej i tak dalej. Ale jak ja zobaczyłem tego minusa w tej 1 dziewiątej i te minus 2, to stwierdziłem, no to nie jest na tyle duża potęga, że ja to muszę teraz jeszcze bardziej rozkładać. To nie jest tak, jak było wcześniej, że tam wyszło chyba tam 2 do 16. Więc tutaj pozwoliłem sobie na policzenie tych potęg dokładniej i zobaczenie, jaka to jest wartość. Sami zresztą, robiąc takie zadania, będziecie w stanie ocenić, czy tutaj lepiej przedstawić to jako liczba i do potęgi, czy dokładna wartość. No dobra, koniec tego gadania, bo trzeba przejść do kolejnego zadanka. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 5 razy 5 do potęgi 1 drugiej do potęgi 1 trzeciej jest równa. No i znowu, samo 5 ja mogę przedstawić jako 5 do pierwszej. Mamy te same podstawy, więc można dodać ze sobą te potęgi. 1 dodać 1 druga, więc mamy tak, 1 dodać 1 druga. To wszystko jeszcze tutaj będzie do 1 trzeciej, więc mamy 5. 1 i 1 druga można to zapisać, chociaż powiem Wam szczerze, że w przypadku potęg to lepiej mieć ułamki niewłaściwe, więc można te 1 zamienić na 2 drugie i wyjdzie ostatecznie 5 do potęgi 3 drugich. Ja to zapiszę, żebyście też widzieli, jak to wygląda w samym rachunku. 1 druga. A nie, tam była 1 trzecia. Kurczę, bym zepsuł zadanie, widzicie? Dobrze, że jestem czujny, tak troszkę przynajmniej. No i zobaczcie, że skraca się trójeczka. Zostaje nam 5 do potęgi 1 drugiej, a 1 druga to po prostu pierwiastek, czyli odpowiedź to pierwiastek z 5 drugiego stopnia, więc odpowiedź C. Ok, lecimy dalej.
O, tutaj troszkę trudniejsze się wylosowało. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 szesnastych razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 jest równa. I tak, ja tu polecam jedną ważną rzecz, bo jeżeli mamy pierwiastek razy pierwiastek, to można wszystko wciągnąć pod jeden pierwiastek. Oczywiście, jeżeli da się szybko policzyć ten pierwiastek i nie wiem, mamy pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 9, to to byłoby absurdalne, jakbyśmy zrobili pierwiastek z 4 razy 9, bo można po prostu osobno to policzyć, że pierwiastek z 4 to jest 2, a z 9 to jest 3, 2 razy 3 to jest 6. Oczywiście można tak zrobić, ale tutaj <coughs> nie jest to oczywiste, ile to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 16. Bo z 27 to jest jeszcze 3 i spoko, ale z 16 no nie jest to takie łatwe, więc ja bym to wciągnął pod jeden pierwiastek. Wyjdzie wtedy tak, pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 szesnastych razy 2 i oczywiście moje ulubione skracanie wychodzi, bo tak, jak skrócimy, mamy tu 1, tu jest 8, wychodzi pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 ósmych. I tutaj już jest łatwo to policzyć, tylko tak, jak mamy minusa i ułamek, to musimy zdecydować, gdzie ten minus trafi. No, na przykład albo do licznika, albo do mianownika. Nie może naraz trafić w te dwa miejsca. To już jest tam kwestia techniczna. Ja polecam Wam po prostu, żeby on trafił do licznika. Więc pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 to jaka liczba do potęgi trzeciej da nam minus 27? No, minus 3. Więc mamy minus 3. A na dole już jest zwykłe 8, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 8. Jaka liczba do trzeciej daje 8? Jest to 2. Więc mamy minus 3 drugie. Czy jest taka odpowiedź? Tak, jest taka odpowiedź. Odpowiedź A. Pamiętajcie, jak nie ma odpowiedzi, po prostu trzeba dopisać. Nie? Na pewno zaliczył, na pewno zaliczył. Przechodzimy dalej. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia 1 dodać 3 razy 2 do minus pierwszej i do potęgi minus drugiej jest równa. I to zadanie ewidentnie nam sugeruje, że mamy to policzyć. Nie przedstawimy tego w jakiejś postaci, że każdą liczbę jako coś do potęgi i później będziemy to dodawać. No nie, no tutaj nawet po odpowiedziach widać, że oni chcą, żebyśmy to wyraźnie policzyli i przedstawili w takiej zwykłej liczbie, w zasadzie tu wymiernej. Więc tak, mamy 1 dodać 3 razy 2 do minus pierwszej to jest odwrócenie dwójki, czyli razy 1 druga. To to będzie 3 razy 1 druga do minus drugiej. I mamy tak, 1 dodać 3 drugie do potęgi minus drugiej. Tutaj możemy wspólny mianownik sobie zrobić, że 1 to jest inaczej 2 drugie.
Dodać 3 drugie do potęgi minus drugiej równa się, jak już mamy wspólny mianownik, no to dodajemy licznik, będziemy mieli 5 drugich do potęgi minus drugiej. I tak, najpierw ja polecam odwrócić, czyli zrobić sobie 2 piąte i już do potęgi drugiej. I teraz jeżeli cały ułamek jest do jakiejś potęgi, to i góra jest do tej potęgi, i dół jest do tej potęgi, czyli 2 do drugiej to jest 4, a 5 do drugiej to 25. Ok, lecimy dalej. A, jeszcze zapomniałbym, trzeba <laughs> zaznaczyć odpowiedź. Dobra, to odpowiedź, która tutaj pasuje, to jest odpowiedź B. I bardzo ważna rzecz, zobaczcie, że oni dają Wam takie odpowiedzi, które są bardzo bliskie. Na przykład gdybyście zapomnieli odwrócić, no to jest odpowiedź A już przygotowana, 25 czwartych, więc miejcie się na baczności, bo takie drobne szczegóły potrafią już zmienić odpowiedź i ona będzie dostępna niestety często. Takie najprostsze pułapeczki zazwyczaj są jako możliwości właśnie odpowiedzi w takich zadaniach zamkniętych. Ok, przechodzimy dalej. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 3 pierwiastki z 45 minus pierwiastek z 20 jest równa. I ja w sumie wziąłem tutaj to zadanie, bo ono jest, no ono może nie jest tak bezpośrednio z potęg, bardziej z pierwiastków, chociaż odpowiedzi są z potęgami. Ale tak, na pewno jak mamy pierwiastek i pierwiastek i odejmujemy, to to nie jest tak, że odejmujemy te liczby pod pierwiastkiem i jesteśmy zadowoleni. I tym bardziej jak jeszcze w ogóle trójka jest z przodu, ale to nawet jakby jej nie było, to tak nie robimy. Ale to, co można zrobić, to spróbować wyłączyć jakiś czynnik przed pierwiastek, no bo nie zawsze ten pierwiastek będzie liczbą całkowitą, jak na przykład pierwiastek z 36 to jest 6, no nie zawsze tak będziemy mieli, ale może coś się uda jakoś wyciągnąć. I ja zawsze robię tak, piszę taką liczbę, stawiam kreskę i po kolei dzielę przez liczby pierwsze, czyli no dobra, no to podzielmy na przykład przez 3. 45 przez 3 to jest 15, znowu mogę podzielić przez 3, to będę miał 5, dzielę teraz przez 5, mam 1. I jeżeli mam jakąś parę, to ona wychodzi mi z tego pierwiastka jako jedna liczba, więc tutaj będę miał tak 3 razy, bo nie muszę pamiętać o tej trójce, która tam była, razy 3 pierwiastki z 5, bo zobaczcie, że piątka nie miała swojej pary. Odjąć i podobnie sobie zamieniam 20. Oczywiście jest mnóstwo sposobów na zrobienie tego. Jeżeli macie sprytniejszy, od razu znajdujecie kwadraty, śmiało stosujcie. Ja tylko pokazuję taki ratunkowy, jak już ktoś naprawdę słabo to ogarnia, żeby mógł to zrobić. Dzielimy przez liczby pierwsze, dzielimy na 2.
To mamy tak, 10, znowu na 2 mamy 5, na 5 wyjdzie 1. Przechodzi jedna para, bo mamy taką parę, jest to dwójka, więc to będą 2 pierwiastki z 5. Równa się. I jak mamy 3 razy 3 pierwiastki z 5, to mnożymy liczby razy liczby, ale to, co pod pierwiastkiem, nie ruszamy, czyli liczby na zewnątrz razy te liczby na zewnątrz i mamy 9 pierwiastków z 5, odjąć 2 pierwiastki z 5 i jeżeli ciężko nam to odjąć, to możecie sobie wyobrazić, że to są jabłka. 9 jabłek, odjąć 2 jabłka, to ile jabłek? No 7, czyli 7 pierwiastków z 5, ale zobaczcie, nie ma tutaj takiej odpowiedzi. Ale jest ważna rzecz, bo przecież pierwiastek to jest potęga 1 druga, czyli to jest 7 razy 5 do potęgi 1 drugiej. To którą odpowiedź zaznaczamy? A czy D? Ja zaznaczę D, ale zwrócę uwagę na to, że A mogło też by się wydawać, że jest dobre, no bo też jest przecież do 1 drugiej. Ale zobaczcie, jest do 1 drugiej też 7. Czyli to sugeruje, że mamy też pierwiastek na 7, a my tu nie mamy pierwiastka na 7. My tylko mamy na piątce, więc taka pułapeczka, na którą trzeba uważać. Weźmy sobie jeszcze kolejne zadanko. Dokończ zdanie. Zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z 250, dodać pierwiastek trzeciego stopnia z 54, podzielić na pierwiastek trzeciego stopnia z 250, odjąć pierwiastek trzeciego stopnia z 54. O, aż gardło mi się zdziera od tego. No ale lecimy z tym. No to tutaj podobnie trzeba zrobić, czyli spróbować wyciągnąć jakiś czynnik przed pierwiastek, tylko jeżeli mamy do trzeci stopień pierwiastka, to nie przechodzi para, tylko trójka, więc mamy tak 250, no i dzielimy na 2, 125, na 5, 25, na 5, 5, na 5, 1. No to zobaczcie, że tutaj fajnie nam się zrobi, że to są ten pierwiastek trzeciego stopnia z 250 to będzie 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 2. Podobnie zróbmy z pierwiastkiem trzeciego stopnia z 54. Weźmy te 54, dzielimy na 2, mamy 27, dzielimy na 3, mamy 9, dzielimy na 3, mamy 3, dzielimy na 3, mamy 1. Tutaj przychodzi nam trójka, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 54 to będą 3 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. O! I to już nam daje naprawdę duże pole do przekształcania, bo zobaczcie, mamy tak 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 2, dodać 3 pierwiastki <clears throat> trzeciego stopnia z 2, podzielić przez 5 pierwiastków trzeciego stopnia z 2, odjąć 3 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. I jeżeli macie dosyć tego pierwiastka trzeciego stopnia z 2, to znowu przechodzimy na jabłka. 5 jabłek, dodać 3 jabłka, to 8 jabłek.
8 pierwiastków trzeciego stopnia z 2. 5 jabłek, odjąć 3 jabłka, no to 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. Ok, dobra, troszkę tutaj <clears throat> nie przemyślałem, jeżeli chodzi o miejsce. Muszę sobie poprzesuwać. I fajna rzecz. Na górze i na dole jest pierwiastek trzeciego stopnia. Co możemy zrobić? Skracamy. Wychodzi nam 8 na 2, tutaj też da się skrócić, czyli 4. Zaznaczamy odpowiedź C. To już jest ostatnie zadanie. Zobaczyłem po scrollbarze, że już dalej nie będziemy szli. I jeżeli miałbym to podsumować, to przede wszystkim pamiętajcie o tym, że potęga może mieć w sobie zapis, który przedstawi nam pierwiastek, to jest wtedy ułamkowy zapis. Może mieć odwrotność, wtedy jest minus. Jeżeli mamy te same podstawy i to mnożymy, no to wtedy dodajemy. Jeżeli dzielimy, to odejmujemy. Jeżeli jest potęga do potęgi, to to będziemy mnożyć. No na pewno to znacie też z tablic, to jest <clears throat> też ważne. Ja tutaj wkleję gdzieś, no gdziekolwiek postaram się wkleić ten fragment z tablic, który dzisiaj troszkę sobie przerobiliśmy. On może Wam też bardzo pomóc na maturze. No i cóż, życzę powodzenia i zapraszam do kolejnych filmów. A we wrześniu zapraszam wszystkich chętnych, którzy jeszcze chcieliby skorzystać na mój kurs maturalny, który planuję właśnie rozpocząć. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba, a póki co do zobaczenia.